Od czego ludzie chorują? No na pewno nie od demonizowanej diety keto albo niskowęglowodanowej, bo na niej nigdy nie byli. To od czego? Zastanów się, komu zależy na tym, abyś spożywał przetworzone jedzenie i bał się normalnego. Pokazują ci w telewizji, jakie zniszczone zęby mieli ludzie w starożytności. To dlaczego odkopują szczątki ludzi z pełnym uzębieniem? Co więc nam tak szkodzi? Podpowiem ci. Węglowodany, czyli cukier. Cukier i jego pochodne podnoszące insulinę. Masz cukrzycę lub nadciśnienie i jesz tabletki? Może by tak zmienić dietę i wycofać leki. Albo może nie chcesz chorować, posłuchaj o keto. Tak, keto, tym, które ponoć niszczy nerki i powoduje dnę moczanową. Tym samym, na którym jesz tylko wartościowe produkty, a nie przetworzone, ale chcą cię nim straszyć. Zastanów się, co w zjedzeniu mięsa, ryby, jajka, brokuła, awokado czy boczku może być złego. Jak jesz frytki, hamburgery i popijasz napojami, wszystko jest okej, ale jak masz zadbać o siebie i jeść jajka, to lepiej skonsultuj się z dietetykiem. Taką mamy narrację. Zaciekawiony? To słuchaj dalej. Przemysł spożywczy chce, abyś był uzależniony od cukru i przetworzonych produktów, bo to dla nich kasa. A ty masz wierzyć, że zdrowe jedzenie ci zaszkodzi. Zastanów się, kto ma interes w tym, abyś był chory i kupował leki zamiast zdrowej żywności? No właśnie, teraz wiesz, że to cukier i przetworzone jedzenie są prawdziwymi winowajcami. Chcesz być zdrowy? Spróbuj keto. Tak, to ta dieta, która rzekomo robi same straszne rzeczy, ale w rzeczywistości promuje jedzenie naturalnych, pełnowartościowych produktów. Czyż nie brzmi to jak coś, co warto sprawdzić? A teraz weź pod uwagę, że człowiek jest największym drapieżnikiem, który jadł mięso przez miliony lat. Nasz organizm uformował się tak, aby najlepiej trawić mięso i potrzebuje jego właściwości. Próbować zmusić człowieka do diety bezmięsnej to jakbyś chciał nauczyć krowę jeść mięso. Krowy są przystosowane do jedzenia trawy, a my jesteśmy przystosowani do jedzenia mięsa. Choć można zrozumieć ideologiczne powody niejedzenia mięsa, nie będzie to zdrowe dla człowieka. Nasze ciała są zaprojektowane do czerpania korzyści z mięsa, białka, witamin i minerałów, które są niezbędne dla naszego zdrowia, więc zanim zrezygnujesz z mięsa, zastanów się, czy naprawdę chcesz jeść wbrew naturze swojego organizmu i chorować. Keto.
Kojarzysz sytuację, w której coś zjadasz i robisz się senny? Dzieje się to poprzez spożyty cukier, tak zwane węglowodany. To one spowodowały wyrzut insuliny w twoim organizmie w takiej ilości, że aby organizm mógł sobie poradzić ze strawieniem tego produktu, musi cię wysłać na drzemkę. A może twoja babcia mierzy cukier i używa słodzika, a tobie się wydaje, że to taka choroba, która cię nie dotyczy i że nie masz na to wpływu, ani twoja biedna babcia. Nic bardziej mylnego. Chcesz się dowiedzieć więcej, to słuchaj. Ratuj siebie i swoich bliskich, udostępniaj te informacje, edukuj ludzi starszych, dzieci, młodzież i dorosłych. Wyjdź z matrixa przemysłu spożywczego i farmaceutycznego. Posłuchaj, powiem ci tyle, sytuacja jest poważna. Tutaj chodzi o życie w zdrowiu, twoje i twoich bliskich. Stop słodyczom, soczkom owocowym i przetworzonemu badziewiu z reklam. Zaczynamy. Rozdział pierwszy. Witajcie w świecie keto i niskowęglowodanowej mantry. Jest to kraina, gdzie życie toczy się na tłuszczu, a węglowodany są wrogiem numer jeden. Wiecie, ten sam tłuszcz, który przez dekady był demonizowany jako sprawca wszelkiego zła od trądziku po globalne ocieplenie. Ale nagle, dzięki cudownym badaniom i odwadze dietetycznych pionierów, tłuszcz stał się naszym nowym bohaterem, a węglowodany złoczyńcami. Keto, czyli dieta ketogeniczna, opiera się na bardzo prostym założeniu. Jedz tłuszcz, spalaj tłuszcz, żyj dłużej i szczęśliwiej. Z kolei dieta niskowęglowodanowa to mniej restrykcyjna wersja keto, która również promuje minimalizowanie spożycia węglowodanów, ale pozwala na większą elastyczność. Brzmi fajnie? Oczywiście. Kto by nie chciał jeść boczku na śniadanie, lunch i kolację? No to jedziemy dalej. Rozdział drugi. Jak to wszystko działa? Kiedy ograniczamy węglowodany, nasz organizm przechodzi w stan zwany ketozą, gdzie zamiast glukozy spalamy tłuszcz jako główne źródło energii. Przypomina to trochę sytuację, kiedy twój samochód nagle zaczyna działać na olej rzepakowy zamiast benzyny, zdziwiony, ale działa. Ketoza pomaga w szybszym spalaniu tkanki tłuszczowej, stabilizuje poziom cukru we krwi, zmniejsza głód i daje nieprawdopodobną energię. Kto by pomyślał, że można czuć się tak dobrze jedząc smalec? Fazy diety ketogenicznej. Faza pierwsza, adaptacja od pierwszego do siódmego dnia. Podczas pierwszego tygodnia diety ketogenicznej twój organizm przechodzi przez okres adaptacji, zwany często ketogrypą. Możesz odczuwać zmęczenie, ból głowy, nudności i drażliwość, ponieważ organizm przechodzi z spalania glukozy na spalanie tłuszczu. Zwiększone spożycie soli, wody i elektrolitów może pomóc złagodzić te objawy. Faza druga. Stabilizacja. Od 2 do 4 tygodni. Po pierwszym tygodniu organizm zaczyna lepiej przystosowywać się do spalania tłuszczu jako głównego źródła energii. Objawy ketogrypy ustępują, a ty zaczynasz odczuwać większą energię i stabilność poziomu cukru we krwi. Zauważalne są również pierwsze efekty utraty wagi.
Faza trzecia. Optymalizacja. Od 1 do 3 miesięcy. W ciągu kolejnych kilku miesięcy twoje ciało staje się coraz bardziej efektywne w produkcji i wykorzystaniu ketonów. Zauważasz znaczną poprawę w poziomie energii, koncentracji i nastroju. Metabolizm staje się bardziej stabilny, a proces spalania tłuszczu przyspiesza. Faza czwarta. Długoterminowa ketoza. Od trzeciego miesiąca wzwyż. Po kilku miesiącach na diecie ketogenicznej twój organizm osiąga optymalny stan ketozy. W tym momencie korzyści zdrowotne są maksymalne. Utrzymanie niskiego poziomu insuliny, zmniejszenie stanów zapalnych, poprawa funkcji mózgu, redukcja ryzyka chorób serca i cukrzycy typu drugiego. Długoterminowa ketoza może również wspomagać zdrowie mitochondrialne i zapobiegać starzeniu się komórek. Rozdział trzeci, czyli post przerywany. A co z postem przerywanym? To taka dieta, gdzie przez pewien czas nie jesz absolutnie nic, a potem jesz jak król lub królowa. Niby brzmi jak średniowieczne tortury, ale okazuje się, że nasze ciała wręcz uwielbiają te przerwy od jedzenia. Przerywany post aktywuje proces zwany autofagią, naturalne oczyszczanie komórek, które usuwa uszkodzone struktury komórkowe i może zapobiegać wielu chorobom, w tym nowotworom i chorobom neurodegeneracyjnym. Yoshinori Ohsumi, japoński biolog, który odkrył mechanizm autofagii, dostał za to Nagrodę Nobla w 2016 roku. No cóż, kto by pomyślał, że niejedzenie przez kilka godzin dziennie może być tak korzystne? Co się dzieje w twoim organizmie podczas postu przerywanego? Godziny. Od pierwszej do czwartej. Współczesna rutyna. Na początku twój organizm funkcjonuje tak jak zawsze, korzysta z energii dostarczanej przez ostatni posiłek, głównie z glukozy. Poziom cukru we krwi jest stabilny, a insulina pracuje nad przetwarzaniem glukozy na energię. Godziny od czwartej do ósmej. Przechodzenie na tryb oszczędzania. Po kilku godzinach od ostatniego posiłku poziom insuliny zaczyna spadać, a twoje ciało zaczyna korzystać z zapasów glikogenu w wątrobie i mięśniach, aby utrzymać stabilny poziom cukru we krwi. Jest to naturalna odpowiedź organizmu na brak dostępu do nowych źródeł energii. Godziny od 8 do 12. Rozpoczęcie ketogenezy. Gdy zapasy glikogenu zaczynają się wyczerpywać, organizm zaczyna szukać alternatywnych źródeł energii. To moment, w którym twoje ciało zaczyna produkować ketony z tłuszczu zgromadzonego w tkance tłuszczowej. Ten proces nazywa się ketogenezą i jest kluczowy dla diety ketogenicznej. Godziny od 12 do 16. Pełna ketoza. Po około 12 godzinach postu twoje ciało jest już w pełni w stanie ketozy. W tym momencie większość energii pochodzi z ketonów, co sprawia, że poziom cukru we krwi jest stabilny, a ty zaczynasz czuć zwiększoną jasność umysłu i energię. Organizm kontynuuje spalanie tłuszczu, co przyczynia się do utraty wagi. Godziny od 16 do 24. Autofagia i naprawa komórkowa. Gdy post trwa dłużej, uruchamiany jest proces autofagii, naturalny mechanizm oczyszczania komórek, który usuwa uszkodzone lub zbędne elementy komórkowe. Autofagia pomaga w zapobieganiu chorobom neurodegeneracyjnym, nowotworom i starzeniu się. Ciało w pełni przechodzi na spalanie tłuszczu, co zwiększa efektywność metaboliczną.
Po 24 godzinach. Regeneracja i długoterminowe korzyści. Jeśli post trwa dłużej, organizm kontynuuje proces autofagii, a produkcja hormonów wzrostu wzrasta, co przyspiesza regenerację komórek i tkanek. Korzyści zdrowotne obejmują zmniejszenie ryzyka chorób serca, poprawę funkcji mózgu i zwiększenie długości życia. Rozdział czwarty. Co jemy na diecie ketogenicznej? Dieta ketogeniczna, znana również jako dieta keto, opiera się na wysokim spożyciu tłuszczów, umiarkowanym spożyciu białka i bardzo niskim spożyciu węglowodanów. Kluczowym celem jest wprowadzenie organizmu w stan ketozy, gdzie organizm zamiast glukozy spala tłuszcze jako główne źródło energii. Produkty zalecane na diecie keto: mięsa i ryby, wołowina, wieprzowina, kurczak, indyk. Tłuste ryby takie jak łosoś, makrela, sardynki. Unikaj przetworzonych mięs z dodatkiem cukru. Jaja, doskonałe źródło białka i tłuszczu. Można je przygotować na różne sposoby. Gotowane, smażone, w omletach. Tłuszcze i oleje. Olej kokosowy, masło, ghee, oliwa z oliwek, olej awokado. Smalec i tłuszcze zwierzęce. Warzywa niskowęglowodanowe, szpinak, jarmuż, brokuły, kalafior, kapusta, awokado, cukinia, papryka. Unikaj warzyw skrobiowych takich jak ziemniaki, kukurydza, buraki. Możesz za to jeść pełną gębą. Orzechy i nasiona, migdały, orzechy włoskie, orzechy makadamia, pestki dyni, siemię lniane, chia. Unikaj orzechów z dużą ilością węglowodanów, takich jak nerkowce. Nabiał, sery, pełnotłusty, śmietana, pełnotłusty jogurt grecki, twaróg. Unikaj produktów niskotłuszczowych i mleka. Napoje, woda, kawa, herbata, to wszystko oczywiście bez największego wroga, czyli cukru. Dodatki, zioła i przyprawy, sosy bez cukru, ocet jabłkowy, sok z cytryny.
Pamiętaj, aby w tym wszystkim nie dać się zwariować można.
Spożywać wszystko, ale stawiaj na pełnowartościowe produkty. To one pozwolą ci zapomnieć o liczeniu kalorii, a ty będziesz czuł się zdrowszy. Pamiętaj o jedzeniu jajek, które zawierają prawie wszystko, co jest potrzebne twojemu organizmowi do zdrowia, bowiem jajo to źródło życia, czyli musi zawierać wszystko, co niezbędne. Dodatkowo zastanów się, w jakim dziwnym świecie żyjemy. Jeśli chcemy jeść produkty naturalne, mięso, jaja, brokuły, awokado i tak dalej, to doradzają nam, abyśmy poszli do dietetyka lub lekarza, zrobili badania i sprawdzili, czy możemy przejść na takie produkty i taką dietę. Keto. Ale jeśli jemy wszystko, co jest dostępne na półkach w sklepie, czyli produkty wysoko przetworzone, słodycze, gotowe dania, fast foody i popijalibyśmy to słodzonymi napojami, to nie musimy iść już wtedy do dietetyka ani lekarza. Możemy to spożywać bez niepotrzebnych pytań i ograniczeń. Co najwyżej kiedyś dostaniemy tabletki na otyłość, ciśnienie lub cukrzycę. Czego nie rozumiesz? Proste, nie?
Jak ukrywa się cukier? Oto lista pseudonimów, pod którymi cukier ukrywa się na etykietach produktów spożywczych, jakby był poszukiwanym przestępcą skazanym za podnoszenie poziomu glukozy we krwi. Sacharoza, znany również jako cukier stołowy, klasyczny przestępca z przeszłości. Podnosi poziom glukozy we krwi. Syrop glukozowo-fruktozowy, dwulicowy łajdak, który czai się w napojach gazowanych i przetworzonej żywności. Skutecznie podnosi poziom glukozy we krwi. Miód w przebraniu natury, ale nie daj się zwieść jego słodkim obietnicom. Podnosi poziom glukozy we krwi. No nie demonizujmy go, ma także pozytywne właściwości. Ale jak z wszystkim nie należy przesadzać, chcemy zdrowia metabolicznego, to nie możemy podnosić radykalnie glukozy we krwi. Fruktoza. Cukier owocowy, udający zdrowego kumpla, który wcale nie jest taki niewinny. Podnosi poziom glukozy we krwi, choć w mniejszym stopniu niż glukoza. Często odpowiedzialna za otłuszczenie i morderstwo na narządach wewnętrznych, można śmiało powiedzieć, że jak wcześniejsza sacharoza i syrop glukozowo-fruktozowy siedzą wszyscy razem za głowę i to nie jedną. No ale chcesz być gitem? To idź w ślady tych ziomków. Z pewnością doprowadzą cię do choroby i śmierci szybciej niż myślisz. Syrop klonowy, tradycyjny oszust z Kanady, zawsze gotów słodzić ci życie. Odpowiedzialność podnosi poziom glukozy we krwi. Dekstroza, alias glukozy, zawsze w gotowości, by wskoczyć do akcji. Poszukiwany za bardzo skutecznie podnosi poziom glukozy we krwi. Laktoza, cukier mleczny, ukrywający się w mleku i produktach mlecznych. Podnosi poziom glukozy we krwi. Melasa, ciemnobrązowy złoczyńca, produkt uboczny w produkcji cukru, podnosi poziom glukozy we krwi. Sok z trzciny cukrowej, płynny sabotażysta prosto z trzciny cukrowej, podnosi poziom glukozy we krwi. Syrop kukurydziany często działa w duecie z przetworzoną żywnością. Poszukiwany złoczyńca podnosi poziom glukozy we krwi. Syrop ryżowy, orientalny mistrz iluzji, słodzik pozyskiwany z ryżu. Podnosi poziom glukozy we krwi. Maltodekstryna, zagęstnik i słodzik w jednym, tajemniczy specjalista od przetworzonej żywności. Bardzo skutecznie podnosi poziom glukozy we krwi, lubi się ukrywać w rzekomo zdrowych produktach. Dla sportowców nie daj się zwieść. To jeden z najbardziej brutalnych i niegodziwych złoczyńców. Agawa, egzotyczny przestępca z dużą ilością fruktozy. Podnosi poziom glukozy we krwi, choć w mniejszym stopniu niż glukoza. Syrop z brązowego ryżu. Kolejny słodzik z Dalekiego Wschodu, ukrywający się w zdrowych produktach. Podnosi poziom glukozy we krwi. Sorbitol, manitol, ksylitol. Trio alkoholi cukrowych, udających, że są bezpieczni dla diabetyków. Podnoszą poziom glukozy we krwi, ale w mniejszym stopniu niż inne cukry. Pamiętaj, cukier to mistrz przebrań i iluzji, więc bądź czujny i zawsze czytaj etykiety, by nie dać się złapać na jego słodkie sztuczki. Rozdział 5. Low Carb High Fat, LCHF. Co to jest i jak to działa? Dieta LCHF, Low Carb High Fat, To bardziej elastyczna wersja diety ketogenicznej. Podobnie jak w keto, głównym celem jest ograniczenie węglowodanów, ale LCHF pozwala na większe spożycie białka i mniej rygorystyczne podejście do tłuszczów. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy chcą czerpać korzyści z ograniczenia węglowodanów, ale niekoniecznie chcą być w pełnej ketozie. Główne zasady low carb, high fat. Ogranicz węglowodany. Skup się na warzywach niskowęglowodanowych i unikaj cukrów oraz skrobi. Zwiększ spożycie tłuszczów. Dodaj zdrowe tłuszcze do każdego posiłku. Wybieraj tłuste mięsa, ryby, nabiał i zdrowe oleje. Umiarkowane białko. Spożywaj białko zgodnie ze swoimi potrzebami, ale nie przesadzaj. Białko powinno pochodzić głównie z mięsa, ryb, jaj i nabiału. Unikaj przetworzonej żywności. Skup się na naturalnych, pełnowartościowych produktach. Unikaj gotowych dań, przekąsek z dodatkiem cukru i przetworzonych tłuszczów. Przykładowy dzień na diecie LCHF. Śniadanie. Omlet z 3 jaj z serem, boczek, szpinak i awokado. Lunch. Sałatka z grillowanym kurczakiem, awokado, oliwkami, serem feta, polana oliwą z oliwek. Kolacja. Pieczony łosoś z masłem, brokuły z czosnkiem i oliwą z oliwek. Przekąski, orzechy włoskie, kawałki sera, pokrojone warzywa z dipem na bazie jogurtu greckiego. Chyba nie jest aż tak źle. No chyba, że jesteś uzależniony od cukru.
Pewnie dilerzy ci sprzedawali cukier.
I teraz nie możesz się uwolnić od tego narkotyku XXI wieku. Rozdział 6. Korzyści z diety keto i low carb, high fat. Utrata wagi. Zarówno dieta ketogeniczna, jak i LCHF skutecznie wspierają utratę wagi poprzez spalanie tłuszczu jako głównego źródła energii. Stabilizacja poziomu cukru we krwi. Ograniczenie węglowodanów prowadzi do stabilizacji poziomu glukozy we krwi, co jest korzystne dla osób z cukrzycą typu drugiego i insulinoopornością. Poprawa funkcji mózgu. Ketony są efektywnym źródłem energii dla mózgu, co może poprawić koncentrację, pamięć i ogólną wydajność umysłową. Zmniejszenie stanów zapalnych. Dieta niskowęglowodanowa i wysokotłuszczowa może zmniejszać stany zapalne w organizmie, co jest korzystne w zapobieganiu chorobom przewlekłym. Zwiększenie energii, stabilne poziomy cukru we krwi i efektywne wykorzystanie tłuszczu jako paliwa prowadzą do stałego poziomu energii przez cały dzień. Rozdział 7. Podsumowanie. Dieta ketogeniczna i LCHF to podejścia żywieniowe, które mogą przynieść liczne korzyści zdrowotne, w tym utratę wagi, poprawę funkcji mózgu i stabilizację poziomu cukru we krwi. Oparta na naturalnych, pełnowartościowych produktach, dieta ta jest zgodna z naszym ewolucyjnym dziedzictwem żywieniowym. Ograniczając węglowodany i zwiększając spożycie zdrowych tłuszczów, możemy poprawić nasze zdrowie i samopoczucie, jednocześnie uniezależniając się od przetworzonej żywności i korporacyjnych mitów o zdrowym odżywianiu.
Zarówno post przerywany, jak i dieta ketogeniczna oferują wiele korzyści zdrowotnych wynikających z naturalnych procesów biochemicznych zachodzących w naszym organizmie. Post przerywany aktywuje autofagię i poprawia metabolizm, podczas gdy dieta ketogeniczna optymalizuje spalanie tłuszczu i stabilizuje poziom cukru we krwi. Warto pamiętać, że te podejścia do odżywiania mają głębokie korzenie w ewolucji i naturalnych mechanizmach przetrwania człowieka. Rozdział 8. Wielka mistyfikacja. Ostatnie badania przyniosły interesujące odkrycia dotyczące poziomu cholesterolu u stulatków oraz pacjentów z zawałem serca. Oto podsumowanie najnowszych informacji. Stulatkowie i wysoki poziom LDL cholesterolu. W badaniu obejmującym ponad 44 tysiące Szwedów, w tym 1244 stulatków, wykazano, że osoby, które dożywają 100 lat, często mają poziomy cholesterolu uznawane za nietypowe według obecnych wytycznych klinicznych. W szczególności mają oni wyższe poziomy LDL cholesterolu, często nazywanego złym cholesterolem, oraz innych biomarkerów związanych z zdrowiem metabolicznym i funkcją wątroby. Co ciekawe, ci stulatkowie zazwyczaj unikają ekstremalnie wysokich lub niskich wartości dla większości biomarkerów, co sugeruje potencjalny związek między umiarkowanym zdrowiem metabolicznym a długowiecznością. To odkrycie sugeruje, że bardzo niskie poziomy cholesterolu mogą nie być tak korzystne, jak wcześniej sądzono, a kluczowa jest równowaga. Pacjenci z zawałem serca i niski poziom cholesterolu LDL. Oddzielne badanie przeprowadzone przez UCLA Health wykazało, że prawie 75% pacjentów hospitalizowanych z powodu zawału serca miało poziomy cholesterolu LDL, które spełniały lub były poniżej obecnych wytycznych krajowych. Około połowa z tych pacjentów miała poziomy LDL klasyfikowane jako optymalne, mniej niż 100 mg na decylitr. Czyli o co tutaj chodzi? Po co więc obniżać cholesterol LDL, jeśli to właśnie osoby z niskim wskazaniem miały częściej zawały? Oczywiście oznacza to, że wiele osób, które doświadczają zawału serca, nie ma wysokich poziomów LDL, co podważa tradycyjny pogląd, że wysoki cholesterol LDL jest głównym czynnikiem ryzyka zawałów serca. Badanie sugeruje, że obecne wytyczne mogą nie być wystarczające do identyfikacji wszystkich osób zagrożonych zdarzeniami sercowo-naczyniowymi. Te odkrycia wspólnie sugerują, że choć wysoki poziom LDL cholesterolu jest często postrzegany jako szkodliwy, może istnieć złożony związek między poziomami cholesterolu a ogólnym zdrowiem. Szczególnie stulatkowie często utrzymują wyższe poziomy LDL bez negatywnych skutków, które są zwykle z nimi związane. Podczas gdy wielu pacjentów z zawałem serca ma niski poziom LDL, ale nadal doświadcza poważnych zdarzeń sercowo-naczyniowych. Podkreśla to złożoność roli cholesterolu w zdrowiu i długowieczności, sugerując, że bardziej indywidualne podejście do zarządzania poziomem cholesterolu może być konieczne. Tak więc sam widzisz, co tu się dzieje. Nie daj się wprowadzać dalej w błąd i narrację straszenia poziomem cholesterolu, który jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania organizmu człowieka. Na przykład, czy wiedziałeś, że cholesterol stanowi istotny składnik mózgu, odpowiedzialny za budowę i funkcjonowanie błon komórkowych neuronów oraz produkcję pewnych hormonów? Około 25% całkowitego cholesterolu w organizmie człowieka znajduje się w mózgu,
Co czyni go niezwykle ważnym dla jego
prawidłowego działania. Dodatkowo komu zależy, aby straszyć dietą keto? No zastanów się. Wiem, że jesteś mądry i już sam wyciągnąłeś wnioski. Jeśli nie wierzysz w tą dietę, poczytaj opinie osób, które wyszły z chorób takich jak cukrzyca czy nadciśnienie właśnie stosując tą dietę. Komentarze pod filmami mówią same za siebie. Możesz także zrobić badania i po miesiącu bycia na diecie sprawdzić, co się zmieniło. Lub spróbować, jak to jest nagle z pełnym brzuchem po posiłku, nie czuć się sennym i do tego jeszcze chudniesz. Czego chcieć więcej, jesz dosyta i chudniesz.
To już koniec. Resztę wiedzy musisz zdobywać na własną rękę.
Uwaga! Informacje przedstawione w tym filmie mają charakter wyłącznie edukacyjny i nie zastępują profesjonalnej porady medycznej, diagnozy czy leczenia. Zawsze konsultuj się z lekarzem lub innym wykwalifikowanym specjalistą zdrowia w przypadku jakichkolwiek pytań dotyczących stanu zdrowia. Nie ignoruj profesjonalnej porady medycznej, ani nie zwlekaj z jej uzyskaniem z powodu czegoś, co usłyszałeś aś w tym filmie.